Dwudziesta trzecia dochodzi? Ja pierdzielę, to ile ty dziewczyn, kurde, dziennie obracasz? Przepraszam, przepraszam, musiałem. Musiałem. Nie, nie wiem, ten żart jakoś ze mnie... <laughs> Nie mogłem się powstrzymać, no.
Co za myszka?
On ma problem z sensorem.
Mycha, dobra. <laughs> Ale takie, tak biało i nagle, i nagle patrzysz w niebo.
Ale czasami jak chcesz się odwrócić.
Elegancko podśmiechane. Ale jeszcze jedna marchewka.
To ma efekty lecznicze, jak się go gdzieś włoży. No do buzi.
Dupę na przykład.
Czy kurdej szatan jest miła? Jest mega miła, jest bardzo fajna, bardzo spoko.
Train może co?
Strasznie sympatyczna, dużo się śmieje, jest taka pozytywna bardzo. Nie no, słuchajcie, Miss Polski dwa tysiące osiemnaście zapytała mnie, która godzina. Nieźle, co? To ja powiedziałem, a co cię to? <laughs> Kurde blade, się samą żonę. Niech sobie nie myśli, że może mnie mieć. Wiesz, niby, niby Miss Polski, ale co? Nie no, żartuję, powiedziałem, że dwudziesta druga dwadzieścia, no co wy. Cześć.
Cześć, co opowiadasz o cukierkach?
Ty, nie, no o tych.
Elo.
Statystykach w C S opowiadałem.
Ustaw polski serwer.
dwadzieścia dwa dwadzieścia miałem staty.
Polskie serwery i daj
dwadzieścia dwa fragi, dwadzieścia śmierci, chyba z pięć asyst, ale nie pamiętam.
To nie, to już nie rób.
Mhm.
To już tego nie rób.
A to, że stałeś wczoraj między Basią
Nie rób.
To nie dotykaj, bo bana
Nie, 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 chodziło mi, że w tabeli byłem między... No taki nick miał taki... Pago se ustawił trollnik taki, Basia kurdej szatan se ustawił, a pa, Psaju se ustawił Miss Polski.
No nie wiem.
Jakby byłem między nimi w tabeli, bo Pago miał dwadzieścia sześć fragów, a Sajo miał siedem.
Hades,
Jakby byłem między nimi po prostu.
Tego biorą.
dwadzieścia dwa dwadzieścia, nie? Statystyki miałem. Jakby bywały lepsze mecze, ale bywały też gorsze.
Czy co nam jeszcze opowiesz?
Nie no, już jakby skończyły mi się opowieści z ostatnich dni.
Możecie to szotować, kurwa, ja wam to mówię. Obiecuję wam. I jak tego nie zrobię, to się kajam, że wpłacam dziesięć tysięcy złotych. Że kuchenkę biorę i robimy jakiekolwiek gotowanie na live. Jakiekolwiek, kurwa, nie wiem. Z, z czajnika, będziemy gotować yy, w misce, będziemy kurwa kleić pizzę, nie wiem, jakiekolwiek. Musi być content kulinarny. Content kulinarny musi być na Wośpie, na Jaroku.
Szacunek rudych ulicy.
Co za hasło?
Elo. No, e, no, no i elo!
Jeszcze raz, Patty, kurwa, bo normalnie sam Zaro wrozdupia wszystko. Musisz akurat banować w tym momencie. Nie mogę, kurwa, nie mogę, pierdolę, kurwa, Patty. Kurwa, a masz, kurwa. Kurwa, ty. To mało ci, kurwa. To będzie dalej tak, kurwa.
Muzyka się włączyła.
No wiem, jakby coś nas zaatakowało.
O kurwa. Statek piratów!
Wow! Eee... Hello?
Holy shit!
Czekajcie jeszcze raz, bo zagłuszył.
Czegoś faktycznie jest, e, bardziej liczy się tylko i wyłącznie na pieniądze, no to wiadomo, ja nie bronię w ciemno, nie?
Ja wiem, jak się taki nazywa.
tylko Ja nie, ale ja nie lubię
Znam, znam takiego, co się liczą tylko pieniądze dla niego. Wiesz, jak się nazywa?
To jest tak, jakby ktoś uogólnił na przykład...
Jezu, jaki jesteś śmieszny czasem.
No, śmieszny.
Szkoda, że nie mam siekierki ze sobą.
<laughs> Ja tego nie widziałem, kurwa! Co to?
Uspokój się,
Ja, ja nie byłem przy tym. A, no, a, no dobra.
I moi drodzy...
Zobaczcie, to jest w ogóle... To jest niesamowite, zobaczcie, jak, jak porównać, nie? Zobaczcie.
Jaką tu masz ładną
Tak wygląda, tak mniej więcej wygląda Saju. O, taki, tak mniej więcej wygląda Saju. To, zobaczcie. Porównywalnie, nie? Zobaczcie. Prawie to samo.
Stay close. Stay hidden.
Przepraszam. Ja się tak zaśmiałem głośno, ale <laughs> mi wyszło cudownie.
A bo Kasia chciała pokazać, że się balon przyczepi do sufitu, ale się nie przyczepił do sufitu. I teraz macie odpowiedź. Skąd tutaj się bierze gniazdko? Baba z Warszawy tarła balonem.
Nie wiem, jak, jakbym tak z rok na siłownię pochodził, to może bym o adres zapytał. A tak to mogę powiedzieć, że jesteś chujem i tyle.
To co, wali, walimy ją z tazera.
What is she doing? You gotta move away from there. Fields.
But wywaliło.
Masz. Zamilcz. O kurde! Prywatne tańce! O nie, cycki! O Jezu, Jezu, cycki, cycki! Nie wolno cycków! Ja nie wiedziałam! <laughs> Ojojoj! Ojojoj! Ojojoj, cycki, w tej grze są cycki? Ojojoj. Jak to cycki? Zdjęła stanik zadowolona. Wolno cycki? Czy ta gra jest zakazana? <laughs>
Będzie krzyk X D busie.
Dziękuję bardzo za wsparcie i za zawał.
O Jezus! Aż za dobrze. O. Kurde, dmuchnąłbym se nohala. To wszystkie chusteczki, zdaje się, zostały zużyte przez samotność. Jezus, dobra, kończę z tymi czerstwymi żartami, bo to jest aż niesmaczne, wam powiem.
Zaraz zasmokuję mi C T. Jest C T, wyszedł!
<laughs> Chyba na lagu, ty.
Się obsrałem.
Jaka kura wyszła, ty.
Taka na wszystko.
Bus.
Zajebiste, bo to jest darmowa rywalizacja, to jest, to jest super sprawa. Na przykład wyobraźcie sobie sytuację, kiedy pod koniec Jasiu wpłacił dwa i pół tysiąca tylko po to, żeby mnie wkurwić. Ale ja oczywiście w jakiś sposób y, odgrywałem tam, że jestem wkurwiony, bo jakby Jasiu jest takim człowiekiem, że zawsze chce mnie wkurwić. To jest Jasiu, to jest Jasiu! Że jak ja będę miał kurwa R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, to on se kurwa dwa R T X-y wmontuje w komputer. Jak ja sobie znajdę dziewczynę, to Jasiu sobie kurwa harem założy. To jest Jasiu.
Jezus Maria, ja pierdzielę!
Łosiu pięknyś gość, mierz cukier i żółciem.
Przepraszam za wrzask, matko, ale się kurde, tu się przysunąłem do ekranu. Wszystkie kurde po prostu nerwy napięte jak postronki, mięśnie, wszystko i nagle bęk, kurde, trafiony.
No teraz to już powinieneś być martwy. Jezu, uwielbiam shotguny w Residencie. Co, już koniec czasu? Jak to dziękujemy za grę!
O kuźwa, jak on to przeładowuje długo.
Nie myślałeś, żeby zmienić wilki na kozy? Bardziej pasuje to do twojej brody. No i wypierdalasz, Zanowski. Szybko poszło, nie? Dwie minuty na czacie i...
O Boże, kocham cię, Zodo.
Dreu, dziękuję gorąco za suba. Och, dla Zanowskiego.
Halo?
Idę cię podnieść już? O kurwa. Kolej z nożem, no nie wierzę, nie mogłem broni zmienić.
No stary, ja miałem swego czasu na komórce sobie leżałem i ściągam aplikacje darmowe i patrzę, test I Q. Mówię, kurde, na komórkę spoko, nie?
No, no, no.
Przed snem sobie zrobię. Ty stary, wiesz, że w tym teście było pięć pytań? <laughs> I na, pod...
Stary, pytań.
na podstawie pięciu pytań, przy których miałem trzy dobrze na dwa, to wyszło mi, uwaga, zrobiłem trzy dobrze na, na, na tfu, trzy dobrze na dwie, dwa źle i wyszło, że mam sześćdziesiąt pięć procent.
Całe twoje życie.
W ogóle nie wiem, tam się nic nie zgadzało, stary.
Oszczędzali na produkcji dźwięków. Ej stary, bo nie wiem, jaki dźwięk możemy zrobić, kurde, jak wchodzisz do strefy. A weź nadmuchaj w mikrofon. No i zajebiście. <laughs> Mamy to, kurwa! <laughs>
Aj, pierdolę, ta gra jest zjebana!
Dawidek, co się dzieje? Orzesz.